Witamy serdecznie w rejonie Dróg Wojewódzkich w Kole. Dziękujemy Rejonowi Dróg Wojewódzkich w Kościanie za nominowanie nas do akcji GaszynChallenge. Pomocą swoją chcemy wesprzeć naszego kolegę Mariusza, który w 2016 roku przeszedł dotkliwy udar niedokrwienia mózgu. Do pomocy zapraszamy również innych i nominujemy Urząd Gminy w Liskowie, Przedsiębiorstwo Robót Drogowo-Mostowych w Kole, Zakład Wielobranżowy Leszek Kmieć. Zaczynamy!